Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile razy przestałeś robić coś, co naprawdę chciałeś zrobić, tylko dlatego, że martwiłeś się o to, co pomyślą inni? Albo ile nocy spędziłeś na czuwaniu, rozmyślając nad jakimś komentarzem lub krzywym spojrzeniem, które otrzymałeś w ciągu dnia? Jeśli utożsamiałeś się z tymi sytuacjami, nie jesteś sam. W rzeczywistości wkrótce odkryjesz odwieczną filozofię, która może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na to. Witamy w fascynującym świecie stoicyzmu. Nie, nie mówimy o byciu zimnym czy niewrażliwym, jak wielu myśli, słysząc to słowo. Stoicyzm to filozofia praktycznego życia, rozwinięta w starożytnej Grecji, która dziś zyskała zaskakujące znaczenie. Ale czym właściwie jest stoicyzm? Wyobraźmy sobie wewnętrzny kompas tak potężny, że żadna zewnętrzna burza nie jest w stanie odciągnąć go od północy. To właśnie oferuje stoicyzm, zestaw zasad i praktyk, które pomagają nam poruszać się po życiu z większym spokojem, skupieniem i celem. Założony przez Zenona z Kitium około trzysta rok przed naszą erą, stoicyzm nie był związany ze starożytną Grecją. Podróżowała przez czas, wpływając na postacie historyczne, takie jak cesarz rzymski Marek Aureliusz, i dotarła do nas, bardziej aktualna niż kiedykolwiek w naszej epoce ciągłych porównań i nieustannego poszukiwania zewnętrznego potwierdzenia. Ale dlaczego stoicyzm jest dziś tak aktualny? Żyjemy w hiperpołączonym świecie, w którym media społecznościowe nieustannie bombardują nas pozornie idealnym życiem innych. Łatwo jest wpaść w pułapkę ciągłego szukania aprobaty, kształtowania naszego życia w oparciu o to, czego myślimy, że inni od nas oczekują. Efekt? Niepokój, niezadowolenie i ciągłe poczucie, że jesteśmy niewystarczalni. W tym miejscu stoicyzm pojawia się jak powiew świeżego powietrza. Uczy nas skupiać się na tym, co naprawdę jest pod naszą kontrolą, kultywować wewnętrzne cnoty, a nie szukać zewnętrznego potwierdzenia i odnajdywać spokój nawet pośród chaosu. Problem zbytniego przejmowania się opinią innych jest czymś więcej niż tylko przelotną uciążliwością. Jest złodziejem radości, sabotażystą marzeń. Ile genialnych pomysłów nigdy nie ujrzało światła dziennego, bo ktoś za bardzo przejmował się tym, co pomyślą inni. Ileż talentów zostało ukrytych, ile przygód nie przeżyło, a wszystko to ze strachu przed oceną innych? Stoicyzm oferuje nam potężną alternatywę. Nie prosi nas, abyśmy całkowicie ignorowali opinie innych. W końcu życie w społeczeństwie wymaga pewnego poziomu wzajemnego szacunku. Daje nam to narzędzia do mądrej oceny tych opinii, abyśmy nie byli ich niewolnikami. W tym filmie przyjrzymy się, w jaki sposób zasady stoickie mogą uwolnić nas z tego mentalnego więzienia, pozwalając nam prowadzić bardziej autentyczne, odważne i satysfakcjonujące życie.
Nauczmy się budować wewnętrzną twierdzę tak solidną, że żadna zewnętrzna opinia nie jest w stanie jej zachwiać. Jeśli więc jesteś zmęczony życiem jako zakładnik tego, co myślą inni, jeśli chcesz odzyskać stery swojego życia i odkryć wewnętrzny spokój, którego nie da żadne polubienie czy komentarz, zostań z nami. Podróż do bardziej swobodnego i autentycznego życia ma się rozpocząć. Teraz, gdy rozumiemy, czym jest stoicyzm i dlaczego jest dziś tak aktualny, zanurzmy się w jedną z jego najpotężniejszych i najbardziej wyzwalających zasad – dychotomię kontroli. Ta idea jest jak latarnia morska w środku burzy opinii i oczekiwań, z którymi spotykamy się na co dzień. Wyobraź sobie swoje życie jako wielką szachownicę. Niektóre elementy możesz swobodnie przesuwać, swoje działania, myśli, postawy. Inne są poza twoim zasięgiem, działania innych, wydarzenia zewnętrzne, przeszłość. Na tym polega istota dychotomii kontroli, wyraźne rozróżnienie między tym, co jest, a tym, co nie jest pod naszą kontrolą. Brzmi prosto, prawda? Ale stosowanie tej zasady może być rewolucyjne, zwłaszcza jeśli chodzi o radzenie sobie z opiniami innych. Pomyśl o tym, czy możesz kontrolować, co twój szef myśli o twojej prezentacji? Nie. Ale czy możesz kontrolować, jak bardzo się przygotowujesz, jak przejrzysta jest twoja komunikacja i jak reagujesz na informacje zwrotne? Absolutnie. Czy możesz kontrolować, czy komuś spodoba się twój nowy pomysł na biznes? Nie. Ale czy potrafisz kontrolować jakość swojej pracy, swoją wytrwałość i sposób, w jaki uczysz się na podstawie krytyki? Niewątpliwie. Ta zmiana punktu ciężkości ma charakter transformacyjny. Zamiast wydatkować energię, próbując zadowolić wszystkich, co jest niewykonalne, nawiasem mówiąc, kierujesz swoje wysiłki na to, co naprawdę ma znaczenie i jest w twoim zasięgu. Stoicy traktowali to tak poważnie, że Epiktet, jeden z wielkich filozofów stoickich, powiedział nawet, jest tylko jeden sposób na osiągnięcie szczęścia, przestań martwić się rzeczami, które są poza zasięgiem twojej woli. Ale jak zastosować to w praktyce, w świecie, który wydaje się nas nieustannie osądzać? Zacznij od małych kroków. Następnym razem, gdy będziesz się martwić tym, co ktoś o tobie myśli, zatrzymaj się i zapytaj siebie, czy to jest pod moją kontrolą? Jeśli odpowiedź brzmi nie, weź głęboki oddech i przekieruj swoją uwagę na coś, na co możesz mieć wpływ. Stopniowo zauważysz zmianę. Opinia innych zaczyna tracić nad tobą swoją władzę. Stajesz się bardziej skoncentrowany, bardziej skoncentrowany na własnych wartościach i celach. To tak, jakby ciężar został zdjęty z twoich ramion. Należy jednak pamiętać, że nie oznacza to zdystansowania się lub izolacji. Dychotomia kontroli nie prosi nas o całkowite ignorowanie świata zewnętrznego, ale o interakcję z nim w mądrzejszy i bardziej zrównoważony sposób. Nadal będziesz słyszeć opinie, otrzymywać informacje zwrotne, spotykać się z krytyką. Różnica polega na tym, że masz teraz potężne narzędzie do filtrowania tych informacji. Możesz ich słuchać, brać je pod uwagę, gdy są istotne, ale nie pozwól im definiować swojej wartości ani dyktować swoich działań.
Praktykując tę zasadę, zaczynamy budować wewnętrzną fortecę. Zaczyna w nas rosnąć poczucie spokoju i wolności. Zdajemy sobie sprawę, że nasze szczęście i wartość nie zależą od ciągłej aprobaty innych, ale od naszej zdolności do życia zgodnie z własnymi zasadami i wartościami. I tu dochodzimy do kolejnego fundamentalnego filaru stoicyzmu – cnót. Bo jeśli nie powinniśmy opierać naszego życia na opiniach innych, to na czym powinniśmy je opierać? Stoicy mieli na to jasną odpowiedź i o tym będziemy mówić dalej. Cnoty stoickie to nie tylko abstrakcyjne pojęcia, ale praktyczne narzędzia, które prowadzą nas w kierunku bardziej znaczącego i satysfakcjonującego życia. Zastanówmy się, w jaki sposób te cnoty mogą pomóc nam zbudować wewnętrzny kompas tak silny, że żadna zewnętrzna opinia nie może od niego odejść. Mówiliśmy o skupianiu się na tym, co możemy kontrolować, ale to prowadzi nas do kluczowego pytania. Jeśli nie kierujemy się w życiu opiniami innych, to jaki powinien być nasz kompas moralny? W tym miejscu do gry wchodzą cnoty stoickie, które stanowią solidną podstawę dla naszych działań i decyzji. Stoicy identyfikowali cztery cnoty kardynalne: mądrość, sprawiedliwość, odwagę i umiarkowanie. Ale nie dajcie się zwieść, to nie są tylko ładne słowa, które można zaimponować w filozoficznych rozmowach. Są praktycznymi i potężnymi narzędziami do budowania sensownego życia i wewnętrznej fortecy nieprzeniknionej dla opinii z zewnątrz. Zacznijmy od mądrości. W kontekście stoickim mądrość nie polega na gromadzeniu wiedzy encyklopedycznej. Chodzi o rozeznanie, o zdolność do poruszania się po zawiłościach życia z jasnością i dobrym osądem. To umiejętność odróżniania tego, co naprawdę ważne, od tego, co trywialne. Kiedy kultywujemy mądrość, zaczynamy widzieć przez mgłę oczekiwań społecznych. Ta presja, by mieć najnowszy samochód czy najbardziej prestiżową pracę? Mądrość pomaga nam zadać sobie pytanie, czy te rzeczy naprawdę są zgodne z naszymi najgłębszymi wartościami. Sprawiedliwość z kolei nie ogranicza się do przestrzegania prawa. Chodzi o traktowanie innych i siebie samych z uczciwością i szacunkiem. Jest to rozpoznanie naszych wzajemnych powiązań z całą ludzkością. Kiedy praktykujemy sprawiedliwość, nasze działania nie są już motywowane strachem przed oceną ze strony innych, ale kierujemy się prawdziwym poczuciem tego, co jest słuszne. A teraz odwaga. Nie mówimy tu tylko o heroicznych czynach, ale o codziennej odwadze, by żyć zgodnie z naszymi zasadami, nawet gdy jest to trudne. To odwaga, by być autentycznym w świecie, który często zmusza nas do dostosowania się. To mówienie nie, gdy wszyscy wokół mówią tak, jeśli tak dyktują twoje wartości. Wreszcie mamy wstrzemięźliwość, często błędnie rozumianą jako zwykła wstrzemięźliwość. W rzeczywistości wstrzemięźliwość polega na równowadze i samokontroli. Jest to zdolność do moderowania naszych reakcji, nie bycia niewolnikiem naszych impulsów czy chwilowych emocji. Kiedy pielęgnujemy wstrzemięźliwość, opinie innych tracą swoją moc destabilizowania nas emocjonalnie.
Wyobraź sobie siebie jako ogrodnika, starannie pielęgnującego te zalety w swoim wewnętrznym ogrodzie. Każdego dnia pielęgnujesz je swoimi wyborami i działaniami. Z biegiem czasu rosną w siłę, tworząc solidny i odporny ekosystem wewnętrzny. Gdy te cnoty rozkwitają, dzieje się coś niezwykłego. Zaczynasz znajdować źródło poczucia własnej wartości, które jest niezależne od zewnętrznej walidacji. Ich decyzje są podyktowane wewnętrznym poczuciem celu, a nie strachem przed tym, co pomyślą inni. Nie oznacza to, że stajesz się niewrażliwy na opinie innych. Cnoty stoickie nie izolują nas od świata, wręcz przeciwnie, pozwalają nam wchodzić z nim w interakcję w mądrzejszy i bardziej zrównoważony sposób. Nadal słuchasz opinii, bierzesz pod uwagę porady, ale teraz masz potężny wewnętrzny filtr do oceny tych informacji. Praktykowanie tych cnót jest dziełem całego życia. Będą dni, kiedy poniesiesz porażkę, chwile, kiedy zewnętrzna presja będzie wydawać się przytłaczająca. Ale na tym polega piękno stoicyzmu. Każde wyzwanie jest okazją do wzmocnienia swoich cnót. Kiedy martwisz się opinią innych, zatrzymaj się i żądaj sobie pytanie, jak mogę mądrze podejść do tej sytuacji? Słusznie? Z odwagą? Z umiarkowaniem? Te proste pytania mogą całkowicie zmienić twoją perspektywę i twoje działania. Kultywując te cnoty, budujesz nie tylko tarczę chroniącą przed opiniami innych, ale także latarnię morską, która kieruje twoje życie w kierunku tego, co naprawdę ważne. Stajesz się autorem własnej historii, a nie drugoplanową postacią w czyjejś narracji. Ale cnoty stoickie to tylko część podróży. Aby naprawdę uwolnić się od tyranii opinii innych, musimy przyjąć dwie pozornie sprzeczne koncepcje: miłość do naszego losu i pamięć o naszej śmiertelności. Czy to brzmi dziwnie? Być może, ale te koncepcje mają moc radykalnej zmiany naszego spojrzenia na życie i na to, co myślą o nas inni. Przyjrzyjmy się temu poniżej. Kochaj swoje przeznaczenie i pamiętaj o swojej śmiertelności. Wydaje się to sprzeczne, prawda? Jednak te dwie stoickie koncepcje, Amor Fati i Memento Mori, są potężnymi kluczami do uwolnienia nas z więzienia opinii innych ludzi. Zacznijmy od Amor Fati, co oznacza umiłowanie przeznaczenia. Nie chodzi o bierną rezygnację, ale o aktywne przyjmowanie wszystkiego, co życie nam oferuje, dobrego, złego i brzydkiego. To patrzenie na tę bolesną krytykę lub tę żenującą porażkę i mówienie, to też jest część mojej podróży. Czego mogę się z tego nauczyć? Wyobraź sobie, że właśnie wygłosiłeś ważną prezentację i otrzymałeś negatywną opinię. Zamiast użalać się nad sobą lub martwić się o to, co myślą inni, Amor Fati zachęca nas, abyśmy postrzegali to jako szansę na rozwój. Może to szansa na poprawę umiejętności komunikacyjnych lub nauczenie się, jak lepiej radzić sobie z presją. Kiedy praktykujemy Amor Fati, zaczynamy zdawać sobie sprawę z tego, że opinie innych są tylko częścią tkanki naszego doświadczenia życiowego. Nie definiują tego, kim jesteśmy ani naszej wartości. Są to po prostu wydarzenia, które możemy wykorzystać do naszego rozwoju osobistego. Przejdźmy teraz do Memento Mori. Pamiętaj, że umrzesz.
Brzmi makabrycznie? Może. Ale jest to niesamowicie wyzwalające. Kiedy naprawdę uwewnętrznimy sobie, że nasz czas jest skończony, małostkowe opinie i codzienne dramaty tracą nad nami swoją moc. Zaczynasz się zastanawiać, gdybym miał tylko rok życia, czy naprawdę obchodziłoby mnie, co ten a ten myśli o mojej pracy, wyglądzie, decyzjach. Memento Mori pomaga nam ponownie skalibrować nasz wewnętrzny kompas, kierując go na to, co naprawdę liczy się w naszym życiu. Przypomina nam, że mamy ograniczony czas na tej planecie i że marnowanie go na martwienie się o opinię innych jest co najmniej marnotrawstwem. Razem Amor Fati i Memento Mori tworzą potężną zmianę perspektywy. Pomagają nam postrzegać życie jako wyjątkową i cenną podróż, w której każde doświadczenie, pozytywne lub negatywne, ma wartość, a nasz czas jest zbyt cenny, aby spędzać go na próbach zadowolenia wszystkich. Wyobraź sobie, że przeżywasz każdy dzień z głęboką akceptacją wszystkiego, co się dzieje, Amor Fati, i wyostrzoną świadomością cenności czasu, Memento Mori. Jak zmieniłoby to ich interakcje? Jak wpłynęłoby to na twoje decyzje? Być może stałbyś się odważniejszy w dążeniu do swoich marzeń, mniej przejmując się tym, co myślą inni. Być może spędziłeś więcej czasu z ludźmi, których kochasz, a mniej czasu na przewijanie kanałów mediów społecznościowych, porównywanie swojego życia z innymi. Praktykowanie tych koncepcji nie dzieje się z dnia na dzień. Jest to stopniowy proces zmiany mentalności. Zacznij od małych kroków. Następnym razem, gdy wydarzy się coś złego, spróbuj znaleźć coś, co docenisz w tym doświadczeniu. Kiedy zauważysz, że jesteś zaabsorbowany negatywną opinią, pamiętaj o swojej śmiertelności i żądaj sobie pytanie, czy naprawdę będzie to miało znaczenie w ogólnym rozrachunku. Z czasem możesz odkryć nową wolność. Wolność, która nie pochodzi z kontrolowania świata zewnętrznego czy opinii innych, ale z pełnego przyjęcia swojej unikalnej i skończonej podróży w tym świecie. I to właśnie ta wolność pozwala nam prowadzić naprawdę autentyczne i sensowne życie, niezależnie od tego, co myślą inni. Dość teorii. Bierzmy się do pracy. Stoicy byli nie tylko myślicielami, byli oddanymi praktykami. Pozostawili nam potężne ćwiczenia, które możemy włączyć do naszej codziennej rutyny, aby stopniowo uwolnić się od nadmiernego zamartwiania się opinią innych. Zacznijmy od negatywnej wizualizacji, czyli premeditatio malorum. Brzmi pesymistycznie, ale jest zaskakująco skuteczne. Oto jak to działa. Poświęć kilka minut dziennie na wyobrażenie sobie trudnych scenariuszy. Straciłeś pracę? Czy spotkałaś się z publiczną krytyką? Teraz żądaj sobie pytanie, czy nadal byś żył? Czy nadal miałbyś zasoby, aby zacząć od nowa? To ćwiczenie nie ma na celu wpędzenia nas w paranoję, ale raczej mentalne przygotowanie nas na przeciwności losu i sprawienie, abyśmy docenili to, co mamy.
Teraz, kiedy ćwiczymy regularnie, zdajemy sobie sprawę, że możemy poradzić sobie ze znacznie więcej, niż nam się wydaje, zmniejszając nasz strach przed oceną ze strony innych. Innym potężnym ćwiczeniem jest stoicki pamiętnik. Poświęć kilka minut rano na ustalenie swoich intencji, a wieczorem na zastanowienie się nad swoimi działaniami. Zadaj sobie pytanie, w jaki sposób praktykowałem cnoty dzisiaj? Gdzie pozwoliłem sobie na zbytni wpływ opinii innych? Jak mogę poprawić się w przyszłości? Marek Aureliusz, filozof cesarz, praktykował to codziennie. Jego osobiste pisma, znane obecnie jako medytacje, są świadectwem siły tej praktyki. Prowadząc dziennik, rozwijasz samoświadomość i wzmacniasz swój wewnętrzny kompas. Na koniec doświadcz dobrowolnego dyskomfortu. Może to zabrzmieć dziwnie, ale jest niesamowicie skuteczne. Chodzi o to, aby celowo narażać się na drobne dolegliwości, aby wzmocnić swoją odporność. Weź zimny prysznic. Noś proste ubrania na jeden dzień. Mów publicznie, nawet jeśli cię to przeraża. Celem jest zapoznanie się z dyskomfortem, w tym dyskomfortem społecznym. Z biegiem czasu zdasz sobie sprawę, że możesz przetrwać, a nawet rozwijać się poza swoją strefą komfortu, zmniejszając strach przed oceną ze strony innych. Seneka, kolejny wielki stoik, regularnie praktykował dobrowolne ubóstwo. On, człowiek bogaty, czasami żył tak, jakby stracił wszystko. Przypominało mu to, że może przeżyć za mniej i że jego wartość nie leży w jego majątku czy statusie. Włączając te ćwiczenia do swojej rutyny, zaczynasz budować wewnętrzną fortecę, której żadna zewnętrzna opinia nie jest w stanie zachwiać. Rozwijasz pewność siebie nie w oparciu o to, co myślą inni, ale o swoją zdolność do stawiania czoła wyzwaniom i życia zgodnie ze swoimi wartościami. Pamiętaj, że zmiany nie zachodzą z dnia na dzień. Zacznij od małych kroków. Wybierz ćwiczenie, które rezonuje z tobą i ćwicz je konsekwentnie przez tydzień. Zwróć uwagę, jak wpływa to na twoje reakcje na opinie innych ludzi. Z biegiem czasu możesz być zaskoczony swoją nowo odkrytą odpornością. Sytuacje, które kiedyś sprawiały, że martwiłeś się o to, co pomyślą inni, mogą stać się okazją do rozwoju. Krytyka, która kiedyś by tobą wstrząsnęła, może stać się zwykłymi danymi, które należy traktować obiektywnie. Celem nie jest stanie się niewrażliwym na opinie innych, ale raczej nie bycie przez nich kontrolowanym. Chodzi o rozwinięcie wewnętrznego rdzenia tak silnego, że możesz słuchać, rozważać i, w razie potrzeby, odrzucać opinie z zewnątrz, nie tracąc przy tym równowagi. Czy jesteś gotowy, aby wprowadzić filozofię w życie? Wybierz ćwiczenie i zacznij już dziś. Twoja podróż do wewnętrznej wolności dopiero się zaczyna. Teraz, gdy poznaliśmy zasady stoickie i kilka konkretnych praktyk, możesz się zastanawiać, okej, ale jakie są tak naprawdę korzyści z nieprzejmowania się opiniami innych?
Doskonałe pytanie. Zanurzmy się w owocach tej stoickiej podróży. Po pierwsze, wyobraź sobie, że jesteś wolny od łańcuchów aprobaty innych ludzi. Jak wyglądałoby twoje życie? Emocjonalna wolność, której doświadczysz, jest niemal namacalna. Ten ciągły niepokój o to, co myślą inni, zaczyna się rozpraszać. Stajesz się kapitanem własnego emocjonalnego statku, pewnie żeglującego po burzliwych wodach życia. Pomyśl o wszystkich sytuacjach, w których wahałeś się, czy wyrazić pomysł z obawy, że zabrzmisz głupio. Albo kiedy nie goniłeś za marzeniem, bo ktoś powiedział, że jest nierealne. Uwalniając się od tych zmartwień, robisz miejsce na niespotykaną kreatywność i autentyczność. Jego autentyczność rozkwitłaby jak kwiat na wiosnę. Bez potrzeby dostosowywania się do oczekiwań innych, pozwoliłbyś sobie być naprawdę sobą. Nie tylko przynosi to głębokie poczucie wewnętrznego spokoju, ale także przyciąga ludzi i możliwości, które naprawdę są zgodne z tym, kim jesteś. Transformacji ulegają również relacje międzyludzkie. Paradoksalnie, mniej przejmując się tym, co myślą inni, często rozwijasz głębsze, bardziej znaczące relacje. Dlaczego? Ponieważ prezentujesz się autentycznie, przyciągając ludzi, którzy doceniają prawdziwego ciebie, a nie wersję stworzoną po to, by zadowolić. A ci osoby z zyskaliby nowe życie. Wolny od rozproszeń i lęków narzuconych przez innych, skupisz swoją energię na tym, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Ich marzenia, wcześniej przytłumione strachem przed oceną, teraz miałyby przestrzeń, by rosnąć i się spełniać. Produktywność również ma tendencję do wzrostu. Ile czasu i energii poświęcasz na martwienie się o to, co myślą inni? Wyobraź sobie, że kierujesz całą tę energię na swoje projekty i pasje. Rezultat może być transformacyjny. Ponadto znacznie wzmocniłaby się ich odporność emocjonalna. Krytyka, która kiedyś mogła go zniszczyć, teraz stałaby się zwykłą informacją, którą należy obiektywnie rozpatrywać. Rozwiniesz wewnętrzną stabilność, która pomoże ci stawić czoła życiowym wzlotom i upadkom z większą równowagą. Stres i niepokój również mają tendencję do zmniejszania się. Wiele z naszych codziennych zmartwień wiąże się ze strachem przed oceną ze strony innych. Uwalniając się od tych zmartwień, możesz doświadczyć poczucia lekkości i wolności, które wielu opisuje jako transformujące. Wreszcie możesz odkryć głębsze poczucie celu. Kiedy twoje działania są kierowane przez twoje wewnętrzne wartości, a nie zewnętrzne oczekiwania, zaczynasz żyć życiem, które jest bardziej zgodne z twoim prawdziwym ja. Często prowadzi to do poczucia spełnienia i znaczenia, które wykracza poza powierzchowną aprobatę innych. Pamiętaj, że celem nie jest stanie się obojętnym na opinie innych lub ignorowanie cennych informacji zwrotnych. Chodzi o rozwinięcie wewnętrznego rdzenia tak silnego, że możesz brać pod uwagę opinie innych, nie będąc przez nich kontrolowanym. Idąc naprzód w tej podróży, możesz być zaskoczony osobą, którą się stajesz, bardziej pewną siebie, bardziej autentyczną, bardziej odporną. A najbardziej niesamowite? Wszystko to zawsze było w tobie.
Stoickie zasady tylko pomagają uwolnić ten potencjał. Czy jesteś gotowy, aby doświadczyć tych korzyści na własnej skórze? Podróż może być wyzwaniem, ale owoce są niesamowicie słodkie. A co najlepsze, są na wyciągnięcie ręki i czekają na zbiory. Dzięki za wskazówki. Oto przerobione zakończenie bez wypunktowań i wezwania do działania dla polubień i subskrypcji. Dotarliśmy do końca naszej podróży przez stoicyzm i jego potężne przesłanie o tym, jak przestać przejmować się tym, co myślą inni. W tym filmie zgłębiamy podstawowe pojęcia, które mogą zmienić nasze relacje z opiniami innych, a w konsekwencji nasze życie. Od dychotomii kontroli po cnoty stoickie, od Amor Fati do Memento Mori, każda koncepcja oferuje nam cenne narzędzie do zbudowania wewnętrznej fortecy. Ćwiczyliśmy ćwiczenia, które mogą wzmocnić naszą odporność i zobaczyliśmy, jak ta nowa perspektywa może przynieść niesamowite korzyści w naszym codziennym życiu. Pamiętaj, że nie jest to natychmiastowa transformacja, ale podróż ciągłego rozwoju. Nie zabraknie wyzwań, ale każdy krok w kierunku wewnętrznej wolności jest cenny. Stosując te zasady, możesz być zaskoczony najbardziej pewną siebie i autentyczną osobą, którą się stajesz. Teraz, jeśli ta treść rezonowała z tobą, jeśli czułeś, że nauczyłeś się czegoś wartościowego, co możesz zastosować w swoim życiu, mam specjalną prośbę. Polub ten film. Twoje polubienia nie tylko pomagają mi dotrzeć z tą wiadomością do większej liczby osób, ale są również małą stoicką praktyką samą w sobie, działaniem, które możesz kontrolować, aby wnieść pozytywny wkład. A jeśli chcesz kontynuować tę podróż rozwoju osobistego i praktycznej mądrości, dlaczego nie zasubskrybować kanału? Kliknij przycisk subskrybuj teraz i włącz dzwonek powiadomień. W ten sposób nie przegapisz żadnych przyszłych treści na temat praktycznej filozofii, rozwoju osobistego i tego, jak prowadzić bardziej sensowne życie. Każde polubienie, każda subskrypcja to coś więcej niż tylko liczba. To znak, że te idee rezonują, że budujemy społeczność ludzi zaangażowanych w rozwój osobisty i bardziej autentyczne życie. Więc na co czekasz? Zostaw swoje polubienie, zasubskrybuj kanał i rozpocznij swoją podróż do bardziej wolnego i autentycznego życia już dziś. Do następnego filmu i pamiętaj, twoja opinia o sobie jest jedyną, która naprawdę się liczy. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym.